Resident Evil 6.
Cześć, ja jestem Benito, to jest kolejny odcinek serii Resident Evil 6, na który was serdecznie zapraszam. Zacznijmy sobie od właśnie tutaj przygody. O fuck! Tutaj był problem w poprzednim odcinku, zabili gdzieś tam nas w którymś momencie. Także myślę, że teraz zrobimy większy fokus na to, co się tutaj dzieje i pójdzie bez większych problemów. Fuck you. No fuck way. Fuck off. Padaj. Brzuchala. Padłeś? To nie powstawaj. Nice. No. I hope you are dead. Yes, of course. Dobra, zmienimy broń. Mamy sniper rifle. Karabin dosyć sporo. Mało amunicji do pistoletu. A to dziwne. Dobra, weźmy sobie rifla zwykłego. Co tu mamy ciekawego? Słyszę. Hello. Sorry, my friend. Ah, there you are. Fuck. Dobra. He's dead. To było całkiem easy. That was easy. Very easy. So what next? Oh, there you are. Spadaj. Please die. Ale gruba. On tu zapierdala, ty. Chodź tu. O nie. Czekam na grubcia. Chodź tu, grubciu. Hehehe. Dobra, tego nie ma. Grubciu padł czy nie? Ej, on... He's still alive. Już powinien paść. No. I o to chodzi. To było całkiem easy. Tu z góry schodzą kolejni, nie? Muszę uważać, szczerze powiedziawszy. Dobra, come Helena, come on. Move, move, move. Move your ass. Move your ass.
Dobra, tu gdzieś był problem, nie? Tam jest chyba problem. Zaraz zobaczymy. Z tym opuszczeniem mostu dużo straciłem życia. Było całkiem upierdliwe. Dobrze, ammo, więcej ammo. Very good. Kto cię znowu złapał tam? Nice. That was really pretty. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ka mnie.
Roger.
Punkt kontrolny. Control point. Okej. O kurde.
Whoa!
Helena, get out of there!
Ups. So what next?
Leon! I need your help!
Jak mam ci pomóc? O fuck. Już giniecie? I hope yes.
Enough already! Shut the hell up!
Heh. Do kogo ty mówisz? O, there you are. No, pokaż się.
These guys never go down easy.
Dobra, ten padł. O kurde. Jeszcze grubasa tu brakowało. Fuck. Ty, grubas, chodź tu. Giniesz czy nie giniesz? Nikt. O nie. Kto tu jeszcze jest? Gruby still alive? Fuck. O cholera, o cholera. Okej. Jakoś poszło ośle. No nie, no kurde. Jakąś pierdoloną bombą dostałem jeszcze. Why? Tell me why. No. Kurde. Holender, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Come on, Helena, come on. Move your ass. I... Gdzie?
Pretty elaborate bridge system here. Someone really thought this place through.
Right. Which means there's gotta be a way out.
Dobra. That was easy. Nice. Tego mi było trzeba. Dobra, dziękuję ci, Helena. O fuck! Ale mi wyskoczył przed ryjem. Ha! Niesamowite. O fuck. O nie.
Okej. To było lepiej zrobione, lepiej. Co tu mamy zrobić? Przesunąć głaz. No. Okej. Move. Another control point. Okej. Dobra, biegniemy. Don't waste more time. Mam złe przeczucie. O kurde. O fuck. Dobra, łatwo. Nie zginę bynajmniej. Chyba. A ją kto tam złapał znowu? Gdzie ty jesteś? A ty też byś spadła. O, zajebiście. Czyli muszę uważać, muszę sfokusować. Punkty umiejętności. Something else? Nope. Także jump and look around. Chodź tu. Obydwoje musimy opuścić. Ciekawe. Kurde, będę kręcił i kręcił. Niesamowite. Ty, ona O nie. Fuck. Ups. A tu co się wydarzyło?
Helena, run!
Oho. Dobra, biegnijcie. Run. Come on. Come on, Leon. Come on. Okej. Move, move, move. Run, Leon, run. They can die, but you don't. O nie. Helena, die. Ups. Chodź tu, Helena. Come on. Masakra zombie trofeum. Fajnie. Ciekawa nazwa. Uuu. Czemu nie możemy tego przepchać? Co jest?
Okay!
No. Oho. Jakoś poszło ośle. Jakoś poszło. <laughs>
What the?
Oh God, what do we do?
Hell if I know!
Będziemy uniki robić? A nie. Co? Aha. Muszę naciskać. Ciekawe. Ej, kurde, szczerze powiedziawszy, jak mam naciskać krzyżyk, żeby się odepchnął, to ja nie zdążę dopłynąć tam w ogóle. Bo się ciężko steruje, muszę... Ale potwornie ciężko się steruje. Dramat. No, come on, Leon, come on. Nie mów, że oni się obudzą. No. Seriously? Okay. So let's swim this way. Czy zdążę w ogóle, czy nie? I'm not sure. What the fuck? O nie. Mówiłem. Mówiłem. O! Dobra, tego się nie spodziewałem, szczerze powiedziawszy. Okej, o kurde. O nie. Helena, help me. Why don't you don't help me? I'm not sure. But okay. Idziemy dalej. Płyniemy dalej w sumie. O nie. Kurde, naprawdę nie ten. Nieprzyjemnie się płynie. Oho. No. Co jest? Come on. Uduszą się zaraz.
Not my lucky day. Helena! No!
Aha. Zajebiście. I co mam zrobić?
Co mam robić? A, okej. No. Okej. Czy w ten sposób go zabijamy? Ją, tą rybę, tę rybę. Co ty zamierzasz zrobić? Ukłuć nożem? Harpunem, tak? O kurde. O fuck! Ale to napierdala, ty. <laughs> O kurde. Ciekawe, zajebiście. Trzeba być mega w chuj czujnym. We alive! Dotrzyj w całości na drugą
Careful! That thing's still around here!
Okay, I'll find a place to climb up.
stronę. Mhm. Ciekawe. A gdzie to jest? Tell me, where is it?
Elena, can you do something about these bars?
I can try. Hold on.
Co ty nie powiesz? Okej, nice. Nie mogę się obrócić nawet, co jest?
Leon, get out there! It's coming!
Shit!
O cholera. Ginę czy nie ginę? Czy uda się przeżyć? No napierdalam krzyżyk, co jest?
Elena, I need some backup!
Strzelać. Shoot! Helena, shoot! Please shoot! Aha.
Thanks.
Aha! It's not over yet. Dawaj, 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 dawaj. Już mnie palec boli tego napierdzielania. Come on.
Thanks.
Kurde, jeszcze trupow mnie złapał.
Leon, it's coming!
O nie.
Now's your
No nie! No wchodź, idioto! Na co ty czekasz? Matko jedyna, dzięki! Uff. That was close. It's amazing, it's really amazing. Dobra, gdzie mam iść? Tu, chodźmy na górę, zobaczmy. Może tam coś jeszcze jest. Matko jedyna, co tu się wyprawia? Co za wielki fish. O, mało mnie nie zeżarł, to jest niesamowite. Ale dobra, zejdźmy na dół, zobaczmy. Może coś tam leży. Why not? Mogę się mylić oczywiście, ale... O, coś tam leży. Ha, a nie mówiłem. Dobra. Here is nothing. Here nothing too. A tu? It's a make sense w ogóle? I'm not sure. O, jest sens. O, tak. Zdecydowanie jest sens. Dobra. Co tu mogę zrobić? Mogę zrobić pyk, pyk. Nice. I teraz mogę zabrać to. Ale nie podoba mi się to, że kończy mi się miejsce. Okej. Dobra, warto było się cofnąć. Co tu dużo amunicji do strzelby. Dużo do karabinu. O, w chuj do karabinu szturmowego. Do snajperki też całkiem sporo. Dobra, coś muszę się pozbyć tutaj. Do czego to jest? Do karabinu szturmowego, tak? W takim razie używamy teraz trochę karabinku. Trzeba slota jakiegoś zrobić, zwolnić. I będzie cacy. <laughs> Dobra, chodźmy, wróćmy. We got it, oczywiście. Także... Aha, it's not over yet. Okej. Give me your tongue. O fuck. Hej, tu są te beczki. Muszę strzelać beczki, nie?
Get ready! Here it comes!
Okej. Nice. Fuck, tam była beczka.
Aim for the dynamite!
No! Chcę strzelić. Aha! Strzeliłem w beczkę. Ciekawe. Okej. Czemu to nie zadziałało? Co jest? What the fuck? Czy to karabinek nie działa, czy co?
Get ready! Here it comes!
Dobra. Powoli, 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 powoli. O fuck.
Aim for the dynamite!
Nice. Tym razem wyszło. But I think it's not over yet.
He's sterilizing the area.
And destroying the evidence.
How could he?
Thank God you're still alive.
Where's Simmons?
After speaking with you, he left. In a hurry.
Shit.
Where did he go?
As he was leaving, he was talking to someone on the phone. He didn't sound too happy.
Any way we can find out where he went?
Don't worry. I've got a tail on him. He's on his way to the airport right now, where his private jet is preparing to leave for China.
China?
Yes. Take a look at these.
What happened?
Another bioterrorism attack. The BSAA confirmed it was the same one used in Eastern Europe 6 months ago called the C-virus.
C-virus?
We saw cocoons just like that here.
We need to stop Simmons and take him into custody right away.
We have no evidence. And right now, you two are on the top of their list of suspects.
No.
Listen, Hunnigan. I need you to fake our deaths. Can you do that?
What? Of course. But they'll figure it out eventually. What are you going to do?
We're going to China.
Ciekawe. Ale fajnie, upierdoliliśmy karpia. Także zapierdzielamy do Chin, nie? Kolejny nieśmiertelnik. Okej. Koniec rozdziału trzeciego. Let's go next. Co tym razem? Styl trafienia krytyczne? Czemu nie mogę rozbudować więcej przedmiotów? Wzmacnia ataki partnera, pozwala partnerowi dać ci kilka lekarstw. Okej, nie pozwala partnerowi pomóc ci, gdy masz kłopoty. Okej, dziwne to jest, ale spoko. Więcej amunicji. Do pistoletu i do karabinu bodajże. Więcej amunicji do strzelb. Ale to też dupa. Bo to zamienię sobie jedno miejsce. To tak chujowo trochę. No, ciekawe. Very interesting. No nie, no niesamowite. Aha, nie mam kasy znowuż. Dobra, to nic mi to nie da. Fuck. Niedobrze. Dobra, let's go.
We just entered Chinese airspace.
Good. How you holding up?
Why didn't you turn me in? You could have cleared your name.
Maybe. But it wouldn't have stopped Simmons. Besides, you're starting to grow me a little bit. Elena!
You don't suppose that thing can fly a plane, do you?
Aha, ciekawe.
Hunnigan, we have a problem. A big one. The pilot has mutated to the same kind of monster we saw back at the cathedral.
O kurde.
What? All right, hold on. I'm looking something up.
O fuck. Dobra. Spadam stąd. O kurde, co on robi w ogóle? Chyba cię popierdoliło, przyjacielu. Lightning Hawk. Fuck you. Give me Lightning Hawk. Oh yeah. This is big weapon. Are you dead? I don't think so.
Damn it!
Okay, but Magnum is very, very good weapon. So. Będziemy pilotować!
Leon, Helena, do you read me?
<laughs>
There's something wrong with the pressure bulkhead. Get to the tail of the plane. Find out what's wrong.
Aha. Pytanie, czy to czasówka? Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że to nie jest czasówka. Także tym akcentem chciałbym sobie zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górze, żeby subskrybować kanał. Wam serdecznie dziękuję. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia.